Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Viking Garage. Dzisiaj część pierwsza z remontu Lotusa 7, w której powykręcam wszystko, co da się wykręcić z tej ramy i przygotuję ją już powoli do kolejnej modyfikacji, mam nadzieję ostatniej. A w międzyczasie opowiem o następnej modyfikacji, która szykuje się na silniku z BMW ISA. Zapraszam do oglądania. Do przeróbki na pewno pójdzie cały układ chłodzenia, czyli na pewno chłodnica zostanie wymieniona. Muszę coś dopasować na wzór tej, którą posiadam. Ta akurat pochodzi z Forda Focusa 1.6. Najbardziej optymalna chłodnica, którą mi się udało znaleźć, tak żeby dopasować ją tutaj do tej ramy. Problem również był w tym, że zastosowane tutaj było zawieszenie z Poloneza. W Polonezie układ kierowniczy jest za osią. Teraz w momencie, kiedy zastosuję zawieszenie z BMW, będę miał cały układ kierowniczy, czyli maglownicę przed osią, czyli będzie umiejscowiona z przodu. W tym momencie chłodnicę bez żadnego problemu mogę wyprostować i automatycznie robi mi się tutaj więcej miejsca, żeby wcisnąć coś większego. Ważne, żeby powrót był z lewej strony, zasilanie od dołu z prawej strony. No i wtedy jak dopasuję taką chłodnicę, to będę się zastanawiał, jak to wszystko tutaj rozwiązać, ponieważ nie do końca mi się to wszystko tutaj podoba.
Silnik mam już przygotowany do wyciągania, cały osprzęt został już zdemontowany. Powód demontażu osprzętu jest taki, że będzie łatwiej mi ten silnik stąd wyciągnąć. Silnik jest tutaj spasowany na centymetry, jest bardzo mało miejsca. I po prostu będzie mi teraz łatwiej tym silnikiem tutaj manewrować, żeby go stąd wyciągnąć. Z drugiej strony osprzęt i tak zostałby zdemontowany po wyciągnięciu tego silnika, ponieważ będzie przechodził kolejny upgrade, a mianowicie będzie wykonany nowy kolektor ssący. Powody generalnie są dwa. Pierwszy powód to jest taki, że podczas montażu tego silnika, wymiany tego silnika, silnik był pasowany pod laminaty, które już istniały, ale silnik pasowałem bez kolektora ssącego. Linia silnika była mniej więcej spasowana z linią laminatów, czyli przód oraz tył. I po montażu kolektora okazało się, że kolektor ssący wystaje jakieś 4 cm ponad linię laminatów. I niestety trzeba było wykonać garb na pokrywie silnika, który nie do końca mi się podoba. Nie jestem za bardzo fanem takich garbów przy replikach Lotusa 7. Bardziej mi się podoba, jak ta linia jest jednolita. Drugi powód to jest taki, że silnik będzie przygotowywany do kolejnego większego już upgrade'u, ale to już pokażę w kolejnych odcinkach.
No i został mi do rozkręcenia ostatni element, czyli tylnie zawieszenie. Tutaj mam niewiele rozkręcania, 4 śruby, które mocują belkę do ramy oraz dwie śruby z amortyzatorów plus hamulec ręczny, przewody hamulcowe i praktycznie to już jest wszystko. Ja zastosowałem tutaj zawieszenie z BMW E39. Moim zdaniem jest to najlepsze zawieszenie, jeśli chodzi o budowanie jakichkolwiek kitcarów, które mają silnik z przodu, a napęd na tylnią oś. Jest to bezproblemowe zawieszenie. Ja tutaj mam akurat zawieszenie zastosowane z sedana. Najbardziej mi generalnie pasowało. W replice Forda podeszło mi zawieszenie z kombika z racji tego, że jest tam niewiele miejsca, żeby umieścić amortyzatory w ramie. Tutaj amortyzatory, jak widać, mają mocowanie u góry, tak jak to jest w sedanie rozwiązane. Jedynie co, to musiałem rozwiercić tuleję z amortyzatora, tak żeby mi się zmieściła pod śrubę, oryginalną śrubę z BMW.
No i tak, ramę mam już praktycznie całą rozebraną. Wszystko, co można było z niej wykręcić, zostało już wykręcone. Można powiedzieć, została przywrócona do stanu początkowego. Teraz zostało mi tylko i wyłącznie wziąć i nanieść wszystkie poprawki, czyli rzeczy, które mi się tutaj nie podobają. Pousuwać elementy, które są niepotrzebnie przyspawane. Jest tutaj masę przeróżnego badziewia, które było regularnie dodawane podczas kolejnych modyfikacji. Zresztą tutaj widać pełno różnych blaszek wystających, które są niepotrzebne. Część była do montażu kokpitu, część była do montażu różnych urządzeń elektrycznych. Przód ramy praktycznie zostanie nieruszony. Można powiedzieć, zacznę całą modyfikację, czy powiedzmy cały remont od ściągnięcia wszystkich generalnie blach, które się tutaj znajdują. Później naniosę poprawki na ramę, tak żeby zrobić miejsce między innymi na fotele, dokładnie przypasować silnik, umieścić, wypoziomować silnik, który był na szybko tutaj montowany, a już podczas wyciągania po prostu widziałem, że ten silnik jakoś nie do końca tutaj leży tak, jak powinien leżeć na tej ramie. No i następnie przystąpię do robienia nowych laminatów, gdzie też generalnie laminaty, które są teraz, nie do końca mi się podobają. Będę się na pewno wzorował na Donkervoorcie, ponieważ Donkervoort mi się najbardziej podoba, linia Donkervoorta. Więc generalnie zostało teraz tylko już zakasać rękawy, wziąć szlifierkę kątową i powycinać wszystko z tej ramy. No i ja już się powoli żegnam z Wami, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Viking Garage, między innymi z remontu Lotusa 7, jak i również z budowy Forda Model A z 1932 roku.